Cześć. Dzisiaj kolejny fragment Ewangelii według świętego Mateusza z Biblii Tysiąclecia. Powołanie Mateusza. Odchodząc stamtąd, Jezus ujrzał człowieka imieniem Mateusz, siedzącego na komorze celnej, i rzekł do niego: pójdź za mną. On wstał i poszedł za nim. Gdy Jezus siedział w domu za stołem, przyszło wielu celników i grzeszników i zasiadło wraz z Jezusem i jego uczniami. Widząc to, faryzeusze mówili do jego uczniów: dlaczego wasz nauczyciel jada wspólnie z celnikami i grzesznikami? On usłyszawszy to, rzekł: nie potrzebują lekarza zdrowi, lecz ci, którzy źle się mają. Idźcie i starajcie się zrozumieć, co znaczy nie chcę, chcę raczej miłosierdzia niż ofiary. Bo nie przyszedłem, aby powołać sprawiedliwych, ale grzeszników. No, tutaj, tu znowu jest to podkreślenie tej roli miłosierdzia. Tak? Chcę raczej miłosierdzia niż ofiary, mówi Jezus. To jest, ja już mówiłem o tym tutaj wielokrotnie, to najważniejsze przesłanie, tak? O tym miłosierdziu. To jest to, co niesie Chrystus przed sobą praktycznie cały czas. Naukę o tym, o miłosierdziu. Chcę bardziej miłosierdzia niż ofiary. Ale ofiara jest prostsza. <laughs> W gruncie rzeczy ofiara jest prostsza. Bo w pewnym sensie składać ofiarę, czy ze swojego dobytku, czy w jakiś sposób nawet ze swojej, w jakiś sposób no, siebie doświadczać, tak, w ramach jakiejś tam pokuty, tak, no, niektórzy też to rozumieją jako pewną ofiarę, ale to nie chodzi o to tak naprawdę. To jest oczywiście, może to jest pewna wartość, natomiast jakby ofiarowanie, tak, dawanie w imię Boga, no, czy to dziesięciny, czy uświęcanie się po prostu, ale tak naprawdę to miłosierdzie to jest to, czego chce Jezus, a w gruncie rzeczy to miłosierdzie, tak jak go naucza Jezus, jest naprawdę trudne i trzeba dużo pracować nad tym, i żeby takie miłosierdzie, no takie miłosierdzie, jakie miał Jezus, to oczywiście jest dla nas nieosiągalne, natomiast żeby takie miłosierdzie, o jakim mówi Jezus, no pomnażać w sobie, tak?
Tutaj oczywiście faryzeusze, jeszcze trochę wcześniej, no prezentują taki sposób myślenia bardzo wielu ludzi też teraz. No nawet ciężko ich jest jakoś zakwalifikować społecznie. To teraz, wtedy to byli ci faryzeusze akurat, ale bardzo wielu ludzi w ten sposób teraz też myśli. Tak, to jest naprawdę tekst ponadczasowy, bardzo współczesny wbrew pozorom, bo ilu znacie ludzi, którzy powiedzieliby coś podobnego, tak? Widząc, że ktoś taki jak Jezus siada do stołu z, nie wiem, nawet z jakimiś tam, powiedzmy, więźniami, a może jeszcze gorzej z politykami i z nimi rozmawia, tak? Ich próbuje nauczać. To ile by powiedziało, że o, to co to jest, prawda? Wspólnie z jakimiś tutaj grzesznikami rozmawia. Ale nie potrzebują lekarza zdrowia, ale ci, którzy źle się mają. No krótko to Jezus tutaj wyjaśnia. To powinno być też dla nas takim, no tak, dla nas powinno być to takim drogowskazem, taką nauką, bo my się często skupiamy na tym, żeby się uświęcać w swoich wspólnotach, żeby uświęcać sami siebie, żeby szukać jakiejś tam nauki. To jest ważne, to jest wszystko oczywiście dobre, ważne, ale uważajcie, no bo lekarza potrzebują ci, co źle się mają. Tak naprawdę to my powinniśmy próbować działać wśród ludzi, którzy no, nie mają Boga w sercu, bo tylko umacnianie się cały czas jakby w ramach jakiejś tam, dajmy na to, wspólnoty i oczekiwanie, że ci ludzie po prostu przyjdą i też będą chcieli tak żyć w taki sam sposób, no to jest nadzieja złudna, tak? Jezus tak nie robił. Jezus szedł i nauczał, wychodził z tą nauką, rozmawiał z tymi ludźmi i dawał świadectwo, tak? Tego, że to, o czym mówi, jest prawdziwe. I tak samo powinni robić chrześcijanie, tak? Swoją postawą, swoim sposobem bycia powinni dawać świadectwo tego, kim są i powinni tych ludzi, którzy gubią się w życiu, próbować do tej nauki prawdziwej przyprowadzić. Przyprowadzić ich do Jezusa, do Boga Ojca.
I tego się robi tak naprawdę bardzo mało. Bardzo mało się próbuje wychodzić poza tą swoją grupę, czy nawet czasami poza samego siebie, bo to jest po prostu wygodne. To jest pewne przełamanie się, pójść do ludzi, którzy nie będą jakby nastawieni w taki sposób na budowanie, tak? Oni nie będą nastawieni na budowanie, ale to tam właśnie jest puste pole, na którym można coś postawić, a tu już obok siebie macie tak naprawdę już ludzi, którzy oczywiście warto, żeby się uświęcać, warto, żeby się wzajemnie wspierać, ale no to nie, to przy okazji raczej, to raczej przy okazji. A celem działania jest jednak tutaj pójście do tych, którzy źle się mają, którzy potrzebują lekarza. No właśnie, no jeżeli tak to porównujemy, no to co to by był za lekarz, który by tylko się skupiał na tym, żeby, prawda, siebie, no i tam tych swoich pacjentów zdrowych, no prawda, tutaj dobra dieta, ruch, tego, profilaktyka, fajnie, tylko że ktoś obok, prawda, się męczy, prawie że nie, zaraz ducha wyzionie i potrzebuje pomocy tu i teraz, a my, prawda, się skupiamy na tym, żeby tam omówić, czy lepiej jest marchewkę, prawda, dodać tam do obiadu, czy jakaś tam pora, co jest zdrowsze, co lepsze i analizujemy to wszystko jakoś bardzo dogłębnie, na tym się skupiamy, co więcej mikroelementów, makroskładników, to, tamto, siamto. Ale tu obok jest cała masa ludzi, którzy cierpią i którzy potrzebują pomocy takiej fundamentalnej. I do tego zapraszam, bo jeżeli my tego nie będziemy robić, to ten świat nie będzie miał szansy na żadną poprawę i nie będzie, no a czy on lepszy, czy gorszy, no on jeszcze jest w bardzo złym stanie w tym momencie. Idzie w bardzo złą stronę, ale no musimy tych ludzi ratować, póki się jeszcze da cokolwiek robić. I to jest chyba taki czas, żeby za tą robotę się zabrać, bo jeżeli teraz jeszcze mamy możliwość dotarcia do ludzi i możemy próbować Możemy kogoś jeszcze uratować, krótko mówiąc. Natomiast im dalej w las, tym będzie gorzej. I może się okazać, że gdzieś tam utraciliśmy szansę zrobienia czegoś sensownego tylko dlatego, że skupialiśmy się tak w gruncie rzeczy trochę już niepotrzebnie na sobie. No. Chociaż rzeczywiście, jeżeli chodzi o pouczanie, no to najpierw pouczamy siebie. Ale jeżeli chodzi o budowanie, no to czy leczenie, no to tam są ludzie, którzy potrzebują pomocy. I proszę, no zacznijcie im pomagać. Zróbmy coś w tym kierunku razem, jako chrześcijanie. No niech Bóg wam błogosławi w imię Jezusa Chrystusa. Trzymajcie się.